Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w nowej serii na kanale. Jak widzicie, jest to Hitman Absolution, która jest piątą częścią przygód Agenta czterdzieści siedem. Gra została wydana dwudziestego listopada dwa tysiące dwunastego roku, co daje nam pierwszą ciekawostkę, powiedzmy, nazwijmy to tak, bo jest to czterdziesty siódmy tydzień roku. Takie nawiązanie, że Agent czterdzieści siedem. Wydana na pecety X trzysta sześćdziesiąt i P S trzy. Mm, przez I O Interactive, które wydało też, y, takie tytuły jak Kane and Lynch na przykład, całą serię. No i wydawcą w Polsce była oczywiście Cenega. Y, zaczynamy sobie nową grę i, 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 i co? Profesjonalny raczej nie, bo patrząc jak mi poszło w ostatniej części, ale myślę, że na normalnym sobie spróbujemy zagrać i przejść.
Posłuchaj. Musisz być dzielna. Zabierze cię pewien człowiek. Nie mogę iść z tobą. Tak musi być. Obroni cię. Ten człowiek jest inny. Nie oceniaj go za to, co mógłby zrobić. Przepraszam. Może pewnego dnia to zrozumiesz.
Czterdzieści siedem. Mówi Benjamin Travis. Pieniądze zostały przelane na twoje konto. Witaj w Chicago. Zajmowanie się swoimi to bardzo trudna sprawa, ale Diana Burnwood musi odpowiedzieć za zdradę. Mógłbym wysłać jeden z naszych zespołów, ale to zadanie dla skalpela, a nie młota.
Powody nie mają znaczenia.
Dokładnie. Powodzenia, czterdzieści siedem.
Ser, tak, to wóz z lodami. Tak, wiem, pozbędę się go. Spadaj stąd! Niczego nie potrzebuję.
A twój partner?
Jaki par?
Podczas tego zadania kluczowe elementy gry będą podświetlone. Przede wszystkim postaraj się zabijać dyskretnie i pozostać niezauważonym.
Dobra.
Spójrzmy na interfejs.
<clears throat> Zaczynamy.
W lewym dolnym rogu znajduje się niebieski pasek zdrowia. Obok niego znajduje się radar.
No jest pasek zdrowia.
Używaj go, by orientować się w położeniu przeciwników, celów i punktów wyjścia.
Jest radar.
W prawym dolnym rogu widzisz wybraną obecnie broń z informacją, czy została ukryta. Obok broni znajduje się żółty pasek wskazujący pozostałą ilość instynktu.
Okej. F jeden, żeby otworzyć notes.
Jeśli
Jak twierdzi szef wydziału I C A, Benjamin Travis, moja dotychczasowa opiekunka Diana Burnwood dopuściła się zdrady i porwała ważną dla agencji osobę. Dziewczynę imieniem Victoria. Mój cel: eliminacja Diany i odzyskanie dziewczyny. Uwaga osobista. Diana uratowała mi życie. Chociaż motyw jest słuszny, wykonanie tego zadania nie będzie powodem do dumy. Potraktuję ją wyłącznie jako cel. Nie mogę zaangażować się w to emocjonalnie.
No i okej.
się on wyczerpie, nie możesz używać wymagających go umiejętności.
E, mamy zarys fabuły, czyli zaczynamy od Diany. Dianę znamy.
Podejdź do osłony znajdującej się przed tobą.
Dianę znamy tak naprawdę.
Przedmioty znalezione w trakcie gry mogą zostać wykorzystane jako broń krótkodystansowa. Możesz też ich używać do rozpraszania przeciwników.
Mm, Dianę znamy z każdej części, bo ona była tą, która nam wysyłała na zlecenia i, i, i była naszym, no może nie mentorem, ale czymś bardziej w rodzaju opiekuna. No i okej. Teraz mamy tu gościa. Czy ja mogę sobie na przykład wyrzucić w tę stronę tą cegłę, żebyś ty sobie poszedł? Bo ja chcę się dostać tam.
Ale mnie widzą, widzą mnie. Ale nie zauważam?
Aresztują cię. Nie uciekaj.
Zauważam.
Lepiej udawaj, że się poddajesz, albo spokojnie przejdź w ustronne miejsce, w którym zajmiesz się przeciwnikiem.
O, dwóch do, do mnie biegnie.
Bieganie. Używaj osłony, by chronić.
A.
Walczysz teraz wręcz. Uderz przeciwnika. Wykończ przeciwnika. Sytuacja opanowana.
Dobra.
Pomyśl o tym, by posprzątać, nim będziesz kontynuować misję.
Nie, nie będę sprzątać.
Aktywowano punkt kontrolny. Jeśli zginiesz lub postanowisz zacząć od nowa, pojawisz się tutaj.
Okok.
Szkolenie agenta czterdzieści siedem i jego wyostrzone zmysły pozwalają mu uważnie obserwować otoczenie.
Zachowuj się naturalnie, dobra? Nie powinniśmy wiedzieć o jego problemach z głową.
Nie chciałbym cię atakować w sumie, kolego. Wolałbym sobie przejść tędy.
Ktoś cię zaraz zauważy. Wskaźnik uwagi pokazuje kierunek zagrożenia. Spróbuj wymknąć się niepostrzeżenie.
Staram się.
Odwrócenie uwagi, celność lub garota. Wybór należy do ciebie.
Hmm.
Doskonale. Prześliźnij się, póki strażnik jest rozproszony.
Baza, możliwe, że mamy tu problem. Zaraz damy znać. Odbiór.
No idź, idź. Bo ty mi tutaj zawadzasz troszkę.
Hej, kto tym rzucił?
Ja na pewno tym nie rzuciłem.
Jak leci Hank?
O!
Przyszedłeś sprawdzić, jak się mam, młody?
Co? Po prostu robię obchód.
Litości. Moja żona jest mistrzynią plotkowania. To była tylko kwestia czasu. Nie, żebym nie doceniał troski. Słuchaj, młody, powinieneś olać ten.
Użyj instynktu albo spójrz na radar, by znaleźć wyjście.
Buduj mosty albo ratuj żółwie morskie. Biuro Podróży Ochrona ma wyjazdy tylko w dwa miejsca. Do śmierci i do depresji.
Na radarze na szczęście widzimy, więc wyjdźmy sobie tędy.
I możesz być pewien, że...
Używaj instynktu, by przewidywać ruchy przeciwnika.
Kucharz szykuje chyba prawdziwą ucztę.
Przeciwnik idzie w stronę barierki i nie dotrze do ciebie.
Nie, ale nie do mnie.
Mówię ci, ta fucha jest ciekawa jak oglądanie schnącej farby. Ale za to obsługa jest dobra.
Ty sobie idź, popatrz se tam, a ja sobie przejdę, kumpel, dobra?
Aby niezauważenie wejść do leżącej przed tobą szklarni, musisz znaleźć przebranie.
Dzięki.
Nosisz przebranie ogrodnika. Możesz przebywać w nim na terenie szklarni.
Byłem ogrodnikiem dwóch byłych prezydentów i nawet Secret Service nie miało takiego kija w dupie.
Pamiętaj, że inni ogrodnicy przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko.
No tak.
Ciekawe, czego ona się tak boi.
Trzymaj więc odpowiedni dystans. Oszukaj ogr- Używaj instynktu, dopóki bezpiecznie nie przedostaniesz się do środka.
Słyszałeś kiedyś o przestrzeni osobistej?
Strażnicy przed tobą nie nabiorą podejrzeń, ale musisz uważać na innych ogrodników.
Tak, tak, tak. Jeżeli jesteśmy przebrani za ogrodnika, no to ogrodnicy będą nas widzieć i kojarzyć, że coś jest nie tak, ale ochroniarze nie.
O ile wiem, dziewczyna nie wychodzi z domu, od kiedy tu jesteśmy. Żadnej szkoły, wizyt znajomych. Witam. Trochę dziwne, nie sądzisz? Może... Nie zrozum mnie źle, dzieciak jest fajny, ale coś...
Nie, siema.
Przekręć zawór. A, to może coś z tym zrobić.
I co sądzisz o nowym szefie ochrony?
Panna Burnwood nie wygląda mi na mamę.
No to przekręćmy zawór.
Strażnicy blokują wyjście. Poszukaj sposobu na ich rozproszenie.
Wspaniale. Fantastycznie. Zatłukę tych błaznów z konserwacji.
Nie, panna Burnwood płaci im za tydzień z góry.
Strażnicy załatwieni. Zyskujesz dzięki temu nieco instynktu.
Okej, czyli jak załatwiamy strażników w jakikolwiek sposób, ogarniamy sobie instynkt.
Strażnicy są zajęci. Możesz ich zabić albo się prześlić.
Niech będą.
Pozostawianie ludzi przy życiu jest słuszne, ale może skomplikować próby pozostania niewykrytym.
Przedostałem się przez kompleks.
To jednak jest właśnie znak cichego zabójcy.
Wchodzę do rezydencji. Zbliżam się do celu.
Dostań się do rezydencji i zabij Dianę Burnwood. Zaś Wiktorię przywieź do nas. Całą i zdrową. Jest bardzo ważna dla mnie i agencji.
Co? Pan żartuje. Na pewno? To nie rak prostaty? O, <laughs> a, to świetne wieści.
Hm.
Ale mi pan poprawił humor, doktorze? Mógłbym pana ucałować. A już myślałem, że to koniec. Doktorze, muszę kończyć. Służba. A i dziękuję. <laughs> O rany, nikt mi już tego dnia nie zepsuje.
<laughs> Haha, no zaraz zobaczymy. Idziesz sobie? Idziesz sobie.
Jesteś teraz w posiadłości. Twoje obecne przebranie wyda się podejrzane strażnikom posiadłości. Znajdź nowe przebranie albo poruszaj się niezauważenie.
Ej, ty, wiesz, że klientka nie zgodziła się na palenie w domu? No już, co z tobą? Jesteś żołnierzem na Boga, twoje ciało to świątynia.
Czy ja mogę tą cegłę rzucić tam? Mogę, ale... O, sobie idziesz. Cudownie. Ja sobie wejdę tu. Co? Drzwi się zamknęły? Zamknęły. Cudownie. To jest chyba spoko, co? Jest spoko. O, dowody.
W trakcie gry znajdziesz dowody. Zabieranie dowodów z powodu przebranie strażnika posiadłości daje ci pełen dostęp do jej wnętrza. Pamiętaj, że inni strażnicy posiadłości przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko. Trzymaj więc odpowiedni. Gdy przejdziesz przez te drzwi, zostanie uruchomiony system oceniający. Będzie monitorować twój styl gry i nagradzać cię za postępy. Możesz go zobaczyć w lewym górnym rogu. Oczywiście to, jak wykonasz swoje zadanie, jak zwykle zależy tylko od ciebie. Strażnik posiadłości coś podejrzewa. Użyj instynktu, by go oszukać, a potem odejdź.
Ole, było blisko, żeby już mnie
Używaj instynktu, by odnajdywać interesujące obiekty.
znaleźli. Tam jest coś interesującego. Mój cel jest na dole, tak? O, środki nasenne. Spoko. I punkt kontrolny.
Coś tu jeszcze ciekawego jest? Nie, to już sobie wziąłem. Tak, wziąłem, wziąłem. Dobra, nasz cel jest na dole. I
Zazwyczaj wygląda, informuję, że osobiście wyznaczę osobę do ochrony bezpośredniej dla każdej klientki.
ja już fakt faktem
Nie będziecie, powtarzam, nie będziecie.
przeszedłem ten pierwszy poziom, więc mniej więcej wiem, co trzeba zrobić i jak to zrobić.
Dalej.
E, dlatego poczekamy sobie.
Zabiorę tajemnicę ostatniego składnika do grobu.
E, wyjdź mi z osłony, dzięki. Bo trzeba poczekać. Tu się przekraść najlepiej.
Z najlepszych kucharzy na tym kulinarnym pustkowiu, które zwiecie krajem. Wylewacie roztopione masło, a popcorn. Najchętniej nasycilibyście powietrze cukrem, żeby każdy oddech smakował jak cukierek. I macie jeszcze czelność snuć przypuszczenia co do moich wielokrotnie nagradzanych przepisów? Sól! Wstydź się pan! Wstydź! A ja już...
Dobra, dobra, wyluzuj, pytałem tylko.
Już, sio mi stąd, sio, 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 sio.
Chryste, nie dostań tu zawału, kucharzyku.
No idź sobie, panie ochroniarz.
Precz, powiedziałem! Idź pilnować bramy albo strzelać do puszek, małpiszonie!
Tak. Siema.
To jak się dostać na szefowską listę najlepszych do bezpośredniej ochrony?
Teraz my
W dupie to mam! Każ przenieść jedną z tych przenośnych toalet do ogrodu.
wrzucamy sobie tapsy do kawy.
Nie będę ryzykował, że wlezie tu ktoś, komu na to nie pozwoliłem ja albo moi najbliżsi współpracownicy.
Widziałem, jak się mają gada.
Dopilnuj.
No i czekamy, aż nasz cel...
Wszystko w porządku? Dobrze. Tak, tak, możesz tu być. Sprawdź, czy w kredensach nie ma terrorystów, czy co ty tam robisz. Tylko mi nie przeszkadzaj. Muszę się skupić.
Ja nic nie robię przecież.
Tu pracuje artysta.
Nie będziemy zatruwać jedzenia, bo zatruwanie jedzenia kończy się tym, że pan kucharz idzie spać. A my nie chcemy mieć tutaj nie wiadomo jakich postronnych ofiar, prawda? My chcemy tylko nasz cel wyeliminować.
Nie rozpraszać się, ludzie! Mam ważną sprawę do ochrony bramy.
Czy on już wypił tą kawę? Chyba wypił, bo się jakoś tak dziwnie trzyma za brzuch. Kawa i papieros, nie? I teraz będzie problem żołądkowy. Dobra, on sobie tam śmignął. To jest w ogóle też pierwsza część, gdzie mamy ten instynkt zabójcy, na co wiele osób narzekało. Dla mnie to jest spoko opcja.
No i kolega upadł. Więc my sobie bierzemy kartę dostępu i robimy wypad stąd.
Po co ten pośpiech, łysolku?
E, tylko nie łysolku. <clears throat> I śmigamy na górę. Tutaj nie ma już ochroniarza.
Jeśli twój wynik jest wystarczająco wysoki, odblokujesz technikę zabójcy. Zajrzyj do notatnika, by sprawdzić swój wynik i...
I lecimy.
Cel jest blisko.
Dobra robota, czterdzieści siedem.
Dzięki.
Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła.
Oczywiście, że tak.
Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne. Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć. O tym. czterdzieści siedem. czterdzieści siedem. Zgłoś się, czterdzieści siedem.
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś?
czterdzieści siedem. Cholera, czemu to nie działa?
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem. Kiedyś mieliśmy honor.
Diano, ja...
Nie. Musiałam zabrać ją od lekarzy. Wiedziałam, że zrozumiesz.
Kurwa, coś jest nie tak.
Nie przeżyjesz długo.
Proszę, nie mam czasu.
Nadal masz szansę.
W moim szlafroku list. Idź już. Weź dziewczynkę i uciekaj. Zanim Travis się dowie. Nie pozwól, żeby stała się tobą. Obiecaj.
Obiecuję.
Będziesz Pociągał za spust.
Okej, to jest wszystko, co ja wiem o tej grze.
Bieganie jest głośne i ułatwia przeciwnikom dostrzeżenie cię.
<laughs> Do, do tej pory zagrałem, więc, więc, więc tyle wiem. Wiem, że jest na przykład też dużo, e, dużo jakichś easter eggów, więc tak sobie patrzę, czy tutaj nie ma jakiegoś easter egga, ale nie ma chyba. <clears throat> Chyba nie bardzo. Dobra, go.
Agent czterdzieści siedem może pokonywać przeciwników szybko i z ogromną precyzją. Pamiętaj, że gdy skupiasz się na celach, bardzo szybko zużywasz instynkt. Obróć kamerę, by skupić ją na przeciwniku, a następnie namierz cel. Śmiertelne obrażenia. Skup się na następnym przeciwniku.
Okej.
Śmiertelne obrażenia.
No dobra. To taki jesteś. Przeładuj sobie. Kociaku.
Wiesz, kim jestem.
Wiem.
Podoba mi się, że w cutscence mamy nadal G U I.
Ona nie żyje, prawda?
Chodź, trzymaj się blisko.
Dokąd idziemy?
Wsiadaj. Zrobione.
Doskonała robota, czterdzieści siedem. Zaprowadź dziewczynę do punktu zbornego.
Co robisz?
Czego agencja od ciebie chce?
Nie wiem, może mam... A!
Diana zrobiła to dla ciebie. Dlaczego?
Proszę, była moją jedyną przyjaciółką. Zabrała mnie od lekarzy.
Opowiedz mi o lekarzach.
Nie wiem, wszystko jest mgliste. Jak zły sen.
Czy to nie jest głos Hermiony Granger?
Dlaczego?
Musimy już iść.
Wait a second.
Proszę pana, nikogo nie ma. Cel zdezerterował.
Jasny szlak! Obawiałem się, że nie da rady. Mają się tym zająć wszyscy agenci, słyszysz, Jay? Znajdźcie czterdzieści siedem, nim się nam wymknie.
Dobra, mamy to, udało się. Jest profesjonalista, proszę bardzo. Dwa razy cel misji, ale nie poka- A, bo usunięcie dowodów było przed jakby punktacją. Okej. Ma to sens, żeby mi tego nie liczyło. Mm. A ja muszę sprawdzić, czy to nie jest ta sama kobita. Ale to chyba sprawdzę do następnego odcinka. Wydaje mi się, że tę dziewczynkę głosowo gra e, Hermiona. A, okej. Czyli mamy jakieś pierduty, rzeczy znalezione. Dobra, karty, nie karty, dobrze rozegrane. Okej, kontynuuj.
Musisz zniknąć z ulicy. Agencja zna wszystkie moje kryjówki i będą nas szukali. To najbezpieczniejsze miejsce, jakie znam.
Mogę iść z tobą?
Musisz się schować, a ja się dowiem, co jest grane.
O, czy to pan dzwonił?
Tak.
O, a to pewnie Victoria. Chodź, dziecko.
Dziękuję za pomoc. Ta dziewczynka jest ważna. Weź to.
Dobrze się nią zaopiekujemy, synu.
Diana mówiła, że potrzebujesz tego naszyjnika. Nie zgub go.
Wrócisz tutaj?
Będę miał cię na oku.
Trzydzieści siedem pięćdziesiąt za noc. Żadnych imprez.
No, chłop faktycznie wygląda na imprezowego
Halo.
Stasiek, musimy pogadać.
mocno.
Dużo się słyszy o twoich dokonaniach. Muszę przyznać, że masz jaja, żeby tak walić swojego pracodawcę. Pewnie potrzebujesz informacji. Jestem skłonny współpracować.
Ale w zamian mam prośbę. Słuchasz? Świetnie. Widzisz, mam tu miejscowego knypka, który nazywa siebie królem Chinatown. Ksywa ta jest dość trafna. Chciałbym więc, żeby złożył wypowiedzenie, jeśli rozumiesz, co mam na myśli. Ten cały król siedzi w pagodzie w centrum miasta, a tam jednostka skorumpowanych glin strzeże go na każdym kroku. Rzadko rozstaję się z tą gromadką, głównie podczas spotkań z dealerem na platformie nad rynkiem. Ma szpanerską europejską brykę, którą parkuje w pobliskiej alejce. No, to wszystko, co wiem, ziom. Daj znać, jak skończysz, dobra?
Dobra, dam znać i teraz tak, mogę wam potwierdzić, że Wiktorię faktycznie gra ta sama, dubbinguje ta sama kobieta, która dubbingowała Hermionę Granger. Hitmana e, dubbinguje pan Małaszyński, a Ptaśka, którego przed chwilą słyszeliśmy, to jest Grucha, więc, więc kolejna gra, gdzie jest Grucha w dubbingu. Natomiast ten odcinek będzie trochę krótszy, mieliśmy dużo cutscenek w ogóle. E, w następnym już sobie zaczniemy mocno gierkę, bo pierwszy odcinek tak naprawdę to było, był prolog i, i, i tak naprawdę wstęp do gry, gdzie nas uczyli w ogóle, jak to działa. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam pięknie za oglądanie, trzymajcie się i cześć!